Tak, teraz jest pełny ekran, więc możemy zaczynać startować. Przepraszamy jeszcze raz za usterki techniczne. Musieliśmy odpalić live, bo to są takie nowinki, o których nie każdy z Was wie, ale przy aplikacjach, które streamują, to tak słowem wstępu, zazwyczaj jeżeli się coś planuje z wyprzedzeniem, to jest jakiś czas, w którym trzeba wystartować tego live'a. Jeżeli byśmy tego nie zrobili i nie bylibyście z nami przez te dwie minutki, minutki jeszcze z technicznymi naszymi problemami, to wysypałby nam się cały dzisiejszy live, cały dzisiejszy webinar, a jest naprawdę tyle fajnej wiedzy, no, że nie chcieliśmy tego odpuścić, nie chcieliśmy też, żebyście nie wiadomo jak długo czekali i żeby to wszystko na nowo programować. Dlatego przepraszam za te dwie minutki błędów technicznych. Jesteśmy, startujemy. Tomku, zapraszam.
Tak jest. Startujemy z Wami Social Media Magnes, część druga już. I tym razem będzie temat nie bądź ekspertem, pokaż rutynę. Tak jak już powiedział Kamil, jesteśmy tutaj z Wami i, i raz na dwa tygodnie rozbieramy Wam takie tam właśnie tematy marketingowe, internetowe, social mediowe, z aplikacjami. Dowiecie się właśnie szczegółów na ten temat i dzisiaj przybliż-, właśnie przybliżymy Wam pewne tipy, pewne takie pomysły, pewne rady odnośnie właśnie tego tematu, jak to jest z byciem ekspertem, jak to jest z zakładaniem konta na social media, od czego należy zacząć, czego należy unikać, a co wręcz jest konieczne, abyśmy u siebie wdrożyli. A więc um, startujemy. Pierwsza rzecz, pierwsze kroki. Kamilu, słyszysz mnie?
Tak, pierwsze kroki, czyli ja to chciałbym zacząć od tego, żebyśmy dali poznać siebie i wrócę tutaj do zupełnych początków naszych, czy też waszych przygód z social media, bo na początku większość osób zakłada swoje konto, chce być uczestnikiem tych social mediów, jednak chce być w takiej postaci followersa, czyli przegląda wszystko, chce być na bieżąco z tym, co się dzieje, czytać jakieś informacje, ale samemu o sobie za dużo nie mówić. No i to jest pierwszy krok, który powinniśmy wykonać w tym kierunku, aby swoje konto budować w social mediach w takim kierunku, aby ktoś nas rozpoznawał, że dane konto, dany login, bo też nie wiadomo jak się, gdzie nazywamy, a platform jest wiele. Mówiąc tu o Facebooku, no ważne, fajnie by było, jakby to było imię, nazwisko, powinno być, jeżeli chcesz być rozpoznawalny. Jeżeli mówimy o innych, na przykład, nie wiem, tutaj jest Instagram, mamy TikTok, mamy YouTube i, i szereg innych aplikacji, to żebyśmy byli kojarzeni. I już mówię dlaczego, bo często zdarza się tak, że Przeglądam czasami tych swoich followersów na Instagramie i tak patrzę, jest jakaś nazwa dziwna, tam nic nie ma prowadzonego, nic nie ma w opisie, może jakieś tam gdzieś są zdjęcia, ale nie za bardzo kojarzę kto to i normalnie daję unfollow, a potem się okazuje, że te konto mnie obserwuje i reaguje na, na moje, powiedzmy, relacje, na moje posty i tak wtedy wchodzę na tego i mówię, kurde, kto to jest? I tak ktoś mi coś napisał, mówię, dopiero co mówiłem, a to nie wiem, to, to jest tam Marek Kowalski, nie, powiedzmy. E, okazuje się, że znam tą osobę, a dałem unfollow, bo kompletnie te konto nie było dla mnie kojarzone z daną osobą. Więc pierwsze kroki to zrobić tak, abyśmy byli kojarzeni, abyśmy byli z daną marką, brandem związani na tyle, tutaj mówię właśnie swoje imię, nazwisko jest najlepszym brandem, żeby ludzie nas kojarzyli. Czyli wracając na przykład do tych podstawowych, mówimy o Facebooku, dać opis o sobie, tak jak na Instagramie, dać jakiś opis w kilku zdaniach, można to zrobić, dać jakieś zdjęcia wyróżnione i nie będę tego rozbierał na czynniki pierwsze, bo o tym jest już na naszej grupie obszerny materiał, jak zbudować swoje konto na Facebooku od A do Z, tak aby to miało ręce i nogi z wpisaniem niektórych danych, nie mówię o wszystkich i to uważam jest ten pierwszy krok, żebyśmy nie byli pustym kontem i tylko followersem niekojarzonym z niczym.
Tak, trzeba poznać siebie koniecznie i tutaj od razu wchodzi taki pierwszy protip, czyli nie daj się skreślić, zanim ktoś cię pozna. O co tutaj chodzi? O to, że wiele osób tak naprawdę, gdy zaczyna w social mediach, daje się poznać z takiej strony skrajnej. Często tak jest. Chce coś przekazać, chce coś przesłać, zwłaszcza jak się dużo dzieje na świecie. I często wtedy zostajemy wrzuceni do jednego wora, do jednej szuflady. Zostajemy wrzuceni, nawet jeśli ktoś nas nie pozna. To jest ten takie nawet, mówi się, że pierwsze wrażenie trudno później zatrzeć i je poprawić. I tak właśnie jest z tym, że musimy uważać, z czym się dzielimy, z jakimi informacjami i jak mocno je przekazujemy od siebie, żeby ktoś nas z tym nie skojarzył za bardzo. Więc po pierwsze, pierwsza rzecz, pokazujemy siebie całego spektrum, czyli z każdej strony musimy się pokazać, z każdej strony, ze strony prywatnej, hobby, ze, ze strony biznesu, żeby ktoś nas poznał. I da, dawkujemy tą wiedzę, dajemy jej, jej po trochu, po kawałeczku, żeby ktoś nas poznał po kolei, tak? Powoli, żeby nas poznawał w tym, w tym danym temacie. To, czy później ktoś nas uzna za eksperta, czy jako laika w danej dziedzinie, to jest druga kwestia, tak? Ponieważ nas poznaje i okaże się, że może zobaczy, że zacznie nas obserwować od tej strony, że na przykład um, w czymś jesteśmy źli, albo znaczy źli, w sensie kiepscy, nie potrafimy czegoś robić, albo zalajkuje nas i będzie nas followował z tej strony, że na przykład utożsamia się na przykład z naszym sportem, który uprawiamy. I taki właśnie pie- pierwszy tip, żeby nie dać się absolutnie zaszufladkować, bo to jest najgorsze, co może być, bo później z tej szufladki trudno jest, trudno jest wyjść. Tym bardziej, że jeśli ktoś zobaczy na samym początku, że ktoś go, że jeśli ktoś z nas zaszufladkuje, to nas to robi unfollow i już nas później nie obserwuje. Mimo że my później zamieścimy sporo treści dotyczących innych tematów, to ta osoba już nas nie ogląda. Ona już nas wsadziła do szufladki, do tej szufladki, do której nie chce zaglądać. I to jest tutaj największy problem, także o tym pamiętajcie. Kolejna rzecz to rutyna.
Jeszcze chciałbym dodać do poprzedniego tutaj slajdu to, że jak chcesz się wypowiadać, to jest w takim kontekście, aby dobierać te treści, które chcesz przekazać, tak? Bo czasami możesz chcieć dotknąć jakiegoś tematu, nawet nie do końca będąc świadomym, co z tego może wyniknąć. I właśnie o tym chcemy też Ci powiedzieć, bo takie tematy polityczne, czy obecnie, znaczy polityczne, religijne, czy obecnie na temat całego tego, co się dzieje na świecie i z tymi szczepionkami i tak dalej, ty możesz kompletnie zgadzać się z drugą osobą, ale możesz tak w danym, w danej chwili wyrazić swoje jakieś zdanie, napisać jakiś komentarz, że może zostać zinterpretowany zupełnie inaczej i momentalnie, jeżeli nie masz też już wcześniej zbudowanej jakiejś opinii, że wypowiadałeś, wypowiadałaś się niejednokrotnie w tym, to właśnie zostaniesz zaszufladkowany, zostaniesz skreślony, że jesteś albo jesteś przeciw, albo jesteś za i już nikt więcej nie będzie chciał cię wysłuchać, nawet jeżeli ty masz coś mądrego do powiedzenia i twoje zdanie naprawdę jest takie, że, że ta większość, która w tym momencie cię skreśliła, może cię tak na samym końcu popierać.
I nawet jeśli prowadzimy tutaj swoje konto w social mediach, trzeba zwrócić teraz uwagę na to, że są pewne takie, są pewne takie zdania, słowa, tematy, które dane witryny blokują, tak? Czyli jeśli poruszymy w obecnych czasach, jeśli poruszymy tematy na przykład covidowe, to jesteśmy nacenzurowanym i może się stać tak, że mimo że mamy świetny, świetny profil dotyczący, nie wiem, rozwoju osobistego albo dotyczący dietetyki, w ogóle niezwiązany z kowidem może być to temat, ale jeśli zaczniemy poruszać ostro ten temat, to może nam całe konto zostać zbanowane, tylko dlatego, że poszliśmy zbyt właśnie ostro z jakimś tam przekazem, który został uznany za, za nieadekwatny, za niezgodny z tym, właśnie z tymi treściami, które dana aplikacja, dane social media się utożsamiają. Także też trzeba zwrócić na to uwagę.
I tym protipem zakończyliśmy to, co wy na YouTubie możecie zobaczyć. Jeżeli chcecie więcej, to zapraszamy na grupę Fundamentalnych. Tam będzie więcej protipów i rozszerzenie tematu, który dzisiaj zaczęliśmy.